Ten konkurs jest konkursem jubileuszowym i na trwałe się zapisał w tradycję polskiej szkoły baletu. Dla szkoły baletu, dla, dla tańca klasycznego. Konkurs, który się odbywa w Gdańsku, jest konkursem ze wszechmiar podkreślającym kunszt, nad którym wy, jako uczniowie szkół baletowych, polskich szkół baletowych, pracujecie nieustannie. Serdecznie Wam wszystkim gratuluję udziału.
Numer trzydzieści sześć. Numer czterdzieści cztery. Agata Chełmska.
Sądzę, że ten numer jest dobry, bo jakby będę pierwsza tańczyć i będę mieć wszystko z głowy, ale się trochę stresuję, bo tak jako pierwszym tańczyć to nie jest zawsze najłatwiej, ale sądzę, że będzie dobrze.
Numer trzydzieści siedem. Anna Krzyżowska.
Byliśmy świadkami losowania. To jest najbardziej chyba stresujący moment, dlatego że to jest pierwsze spotkanie z jurorami i z, z gronem pedagogicznym. Po losowaniu dzieciaki zostają podzielone na grupy i teraz przygotowujemy się właśnie, jak widać, do lekcji próbnych. To będą lekcje, które są przed, bezpośrednio poprzedzają lekcje konkursowe i młodzież zaznajami się z, z układami choreograficznymi, które później będą oceniać jurorzy.
Lekcja musi zawierać uwzględnione w regulaminie konkursu elementy programu nauczania danej klasy i zawiera wszystkie działy w ogóle w lekcji tańca klasycznego w szkole baletowej. Znaczy egzercycje przy drążku, egzercycje na środku sali, allegra i ćwiczenia na palcach.
Przede wszystkim myślę, że to jest dawanie możliwości, takich, których normalnie w ciągu roku nie dajemy. Tak? A więc, a więc owa konfrontacja, która na jednych działa dobrze, na innych nie, ale generalnie rzecz biorąc możemy im dać występy, spektakle w teatrach. Natomiast konkurs zdarza się co jakiś czas i nie jest przeznaczony dla wszystkich, tylko dla niektórych, czasem wcale nie dla najlepszych, ale dla tych, którzy mają duszę wojownika, którzy staną, którzy wiedzą dobrze, że muszą się poddać i czy im wyjdzie, czy nie, oni się nie przejmują, idą do przodu.
Dziękuję bardzo.
Nie pamiętam, kiedy byłem tak ostatnio bardzo zmęczony, ale to jest takie satysfakcjonujące zmęczenie i pracowałem na to cały rok i idziemy do przodu i żadne zmęczenie mnie nie zatrzyma. Już pod koniec ostatnie skoki były już tak trudne do zrobienia, tak fizycznie trudno było do wytrzymania, ale mam nadzieję, że jakoś wytrzymałem.
Tutaj na sali oglądamy to, co jest ich warsztatem, to, co jest modlitwą poranną każdego tancerza. Lekcja tańca klasycznego, czyli przeprowadzenie całego szeregu ćwiczeń, które uruchamiają całe ciało, pomagają to ciało ustawić w odpowiedniej pionie, czyli aplomb. I my obserwujemy ich i jednocześnie mamy od razu wiedzę na temat tego, co oni umieją. Wchodzą na scenę w drugim etapie i wtedy pokazują nam etiudy, wprawki. Są to oczywiście wariacje tańca klasycznego, a trzeci etap to już jest to mistrzostwo. To już tam przechodzą tylko ci, których ocenimy najwyżej, no i tam się zaczyna prawdziwa rywalizacja.
Dawid i Marcin Kupińscy, Helena Karpuchina, Ania Sąsiadek, Jacek Breś. Myśmy mieli cztery Grand Prix i one wszystkie należały do Gdańska. Żadna szkoła nie miała. Zaczęło się w Warszawie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku był pierwszy konkurs w Warszawie. Polska była pierwszym państwem w Europie, która zadbała o konkursy baletowe. Potem drugi konkurs <clears throat> był w sześćdziesiątym pierwszym roku. One miały się odbywać co dwa lata i na tym poprzestano. Od siedemdziesiątego dziewiątego roku jest konkurs, to był u nas pierwszy w Gdańsku, no i wtedy one też były już co dwa lata organizowane. Doszło aż do dwudziestego konkursu. Udało mi się zbudować ogromną szkołę. Jestem dumny z tej szkoły, dlatego że ma ona wszelkie dane, żeby się rozwijała. Na tamtej stronie nic nie było. Tylko tu były dwa pomieszczenia, tu była sala baletowa, no i parter. To było wszystko. Ona była do likwidacji przeznaczona. Dom tancerza. Ja dwa piętra dobudowałem. Zabrałem teren. Szkole obok. My byśmy nie mieli tego, tego komfortu, który mamy w tej chwili, piękną zieleń, gdybyśmy tak tego nie zrobili. Ja byłem, no, drapieżny.
czternaście lat w operze. Ja do opery zatrudniłem się w pięćdziesiątym ósmym roku, pierwszego września. Skończyłem szkołę i od pierwszego września pani Jarzynówna mnie zatrudniła. Zatrudniła mnie czternaście lat do siedemdziesiątego drugiego roku. I w siedemdziesiątym drugim roku pierwszego września przyszedłem do szkoły. I tu jestem czterdzieści pięć lat. W sumie tam czternaście i czterdzieści pięć jest pięćdziesiąt dziewięć. Tu jest odnowa biologiczna. Tu są pomieszczenia, proszę zobaczyć.
Bardzo wielkie zaplecze fizjoterapeutyczne, fizjoterapia, czyli krioterapia, magnetoterapia, elektroterapia, ale też manualnie pracujemy z tkankami miękkimi, masaże, mobilizacje, no i gabinet kształtowania sylwetki, sprzęty do pilatesu, piłki, rollery, no wszystko dla naszych dzieci. No i chyba najprzyjemniejsza część to jest ta część spa, gdzie jest i jacuzzi, i sauny, i hydromasaże, gdzie mogą po tym wielkim wysiłku, jaki mają na salach, się zregenerować i fizycznie, i psychicznie.
Zawsze możemy przyjść właśnie poćwiczyć. Jak mamy jakąś kontuzję, no to wiadomo, pani Ewa <laughs> zawsze nam pomoże. I w ogóle jest taka fajna atmosfera w szkole, więc można liczyć na pomoc zawsze. Od nauczycieli, od wychowawców, od kolegów też.
Myśmy w czterdzieści pięć lat temu nie mieliśmy ani jednego kostiumu. Od nas opera pożycza. Teatr Wielki w tej chwili na konkurs w Łodzi też od nas pożycza.
Kostiumów jest ponad trzy tysiące pozycji, także jest tego bardzo dużo. Mamy właściwie do każdego rodzaju tańca kostium. Są to ludowe, są również do tańca współczesnego, dla dziewcząt i dla chłopców.
Ja stawiałem tutaj swoje pierwsze kroki w dwa tysiące trzecim roku jako piętnastolatek. Byłem wtedy w piątej klasie szkoły baletowej. Zdobyłem pierwsze miejsce. Również w dwa tysiące piątym roku przyjechałem już troszeczkę starszy, z większym doświadczeniem, więc w pewnym sensie wiem, co przeżywają teraz konkursowicze, stres i nerwy, ale wiem, że obojętnie, czy przejdą, czy nie przejdą, są wygranymi.
Miałam takich uczniów, których właśnie porażka mocno motywowała i dawała, można powiedzieć, takiego przysłowiowego kopa, że widziałam, że, że na lekcjach czy na próbach byli lepsi. Po prostu po tej porażce potrafili się podnieść. A niektórzy, no <laughs> różnie, czasami, no różnie, to zależy od wieku. Trzeba, trzeba dużo rozmawiać i mówić im o tym, jak nale-, jak należy się prowadzić, jak należy odbierać i sukces, i porażkę.
Wika, tak do końca nogi dociągaj, wiesz, tak stopy, kolana, żeby były mocniejsze.
Dobra. Jak robicie to przejście, to jest krótkie przejście. Bach! I położyła się. I hop. I w dół. I razem. I tu zwolnijcie, zwolnijcie się razem. I przekątna, przekątna, wdech. I na i ręce.
Jakby z temperamentem więcej, prawda, pewne rzeczy mocniej, żeby to wszystko było takie do końca.
Widzimy każdy błąd, każdy, każde jakieś wahnięcie, my to wszystko doskonale z boku widzimy z kilku metrów, więc no, a z boku jest idealnie właśnie, naj, najlepiej oglądać tancerza, w sensie, jeżeli chodzi o metodykę, tak, bo z przodu to dzisiaj to jest dla widza, a my mamy właśnie profesjonaliści, dokładnie widzimy z boku każdy błąd, więc no czasami tam coś podrzucamy oczywiście, bo staramy się pomóc tym swoim uczniom, nawet nie tylko swoim, obcym też, <laughs> tak żeby oczywiście nie przeszkodzić, ale, ale no, no, życzymy im dobrze i, i bardzo się cieszymy, że są te konkursy. W siedemdziesiątym dziewiątym roku szmat czasu. <laughs> No, zająłem wtedy pierwsze miejsce w kategorii właśnie uczniów. Potem jeszcze w następnych czterech międzynarodowych konkursach startowałem, także bardzo mi się to przydało. I myślę, że ta praca do konkursu właśnie, potem jeszcze jako tancerz zawodowy też jeszcze w trzech konkursach brałem udział i, i też uważam, że ta praca bardzo mi zaowocowała. Wzmocniła mi nogi, nabrałem techniki, także to jest tylko trzymać kciuki, żeby tak chcieli pracować dalej wszyscy.
Bardzo cieszę się, że wróciła kategoria A, czyli dla tancerzy profesjonalnych. Wiesz, ja tańcząc w Londynie również brałem udział w takich konkursach w Warnie w Bułgarii i w Pekinie w Chinach. Wiesz, no ja jako młody tancerz nie zawsze dostaje się te główne role i szansę zatańczyć solowe partie od razu, więc takie przygotowanie daje im mobilizację i motywację do tego, żeby dalej się udoskonalać i pracować.
Zgłosiliśmy dwie pary. Niestety ten okres przygotowań do naszej ostatniej premiery baletu Pinokio spowodował, że wykruszyli się. Niestety kontuzje spowodowały, że musieliśmy wycofać tych naszych kandydatów do konkursu. Nowa pozyskana tancerka Megan Hill z Kanady, ona bardzo chętnie przystała i sama zgłosiła chęć startowania w konkursie.
This is actually my <laughs> first competition, uh, but um, I took part in it because I thought that the uh, process of uh, working towards it would be really good artistic experience for me, and as it turns out, it was.
To jest tak naprawdę mój pierwszy konkurs. Zdecydowałam się wziąć w nim udział, bo uważam, że sam proces przygotowań był dla mnie bardzo kształcącym doświadczeniem. Mam poczucie, że włożyłam w przygotowania dużo wysiłku, ale też dużo się nauczyłam, choć nie było łatwo połączyć przygotowania z normalnym trybem prób i spektakli w zespole opery.
I feel like I grew a lot, and I learned a lot, and uh, that's really the most important part, is the journey leading to the actual performance.
Polish National Ballet is a very, very good company with uh, amazing dancers, uh, really great repertory, and um, an amazing big theater.
Polski Balet Narodowy, w którym tańczę, jest świetnym zespołem z rewelacyjnymi tancerzami, ze wspaniałym repertuarem. Wcześniej tańczyłem w Houston Ballet w Teksasie, a tam nie ma takich konkursów.
So it's an amazing opportunity for me to try.
Postanowiłem spróbować swoich sił.
Najbliższa i najdalsza, mówię szczerze, i świt ze zmierzchem mogą złączyć się. Jesteś miłością mego życia.
Brałam udział w każdym konkursie baletowym, który odbywa się co dwa lata. No, zawsze była jakaś duża rywalizacja pomiędzy szkołami. No, myślę, że tak jest nadal, ale teraz jak jest ta kategoria dla profesjonalnych tancerzy, no to już tej rywalizacji takiej nie ma. Bardziej zależy nam na poznaniu drugich, innych ludzi i oswojeniu się ogólnie ze sceną i tak dalej.
Nie szukam lali z portali, szukam mamy dla Ali, samotnej jak ja, la la. Nie szukam lali z portali, szukam mamy dla Ali, samotnej jak ja, la la.
Pułap dla każdej grupy rośnie i wymagania rosną. Także na przykład obserwując uczni klas piątych, musimy mieć inną poprzeczkę jak przy klasie siódmej czy klasie dziewiątej, patrząc na, na, na uczniów szkoły baletowej i oczywiście potem patrząc na tancerzy zawodowych. Także nie można powiedzieć lepsi, gorsi, tylko po prostu zmieszczenie się w kategorii, w której oni mogą się zakwalifikować do następnego etapu.
Są jednostki, tak zwane perełki nazywamy, ludzie niezwykle utalentowani, których umiejętności widać, że pójdą w świat, czy pójdą na nasze sceny i to będą znakomici tancerze. Oczywiście tych jest niewielu, szczególnie ludzi kończących nasze szkoły, ale zadowalający jest i bardzo miło nam przekazać, że wspaniała jest grupa tych, tej młodzieży najstarszej, która kończy w tej chwili albo ma rok do skończenia szkoły.
W konkursie można brać udział od piątej klasy. Ja dopiero się zaliczam od szóstej, no niestety. Ale myślę, że w szóstej klasie już chyba będzie taki idealny moment, żeby wziąć udział w tym.
Poziom jest naprawdę wysoki i to wszystko robi wrażenie, bo jestem pierwszy raz i naprawdę fajnie jest.
Najbardziej kibicuję naszej Parze tanecznej z Pas de deux Korsarza, Wiktorii Patok i Mateuszowi Drylowi. Trzymam za nich mocno kciuki.
Scena weryfikuje wszystko. Taka jest prawda niestety i to, że ktoś na sali dobrze ćwiczy, kręci piruety i tak dalej, to, to nie świadczy nic. Scena wszystko weryfikuje.
Kiedy wychodzę na scenę, to nie myślę o nerwach, tylko po prostu zamieniam się w postać, którą aktualnie tańczę i cieszę się tym, co robię. Tańczymy razem już dwa lata. Bardzo dobrze rozumiemy się w pracy. W zeszłym roku w kwietniu byliśmy na międzynarodowym konkursie Riga Spring i zdobyliśmy pierwsze miejsce w kategorii wiekowej piętnaście siedemnaście lat oraz dostaliśmy Grand Prix za najlepsze pas de deux z baletu Korsarz.
Rodzice denerwują się jeszcze bardziej niż dzieci. Ja coś wiem na ten temat, sam kiedyś tańczyłem. Szczerze mówiąc, wolałbym być po tej drugiej stronie niż, niż obserwować. Są to ogromne emocje, ale też ogromna radość dla, dla rodziców, że widzą efekty bardzo ciężkiej pracy.
Jak zwykle każdy się denerwuje, wiadomo, nie wiadomo co oczekiwać, czy wszystko dobrze pójdzie, no ale ja jestem zawsze dobrej myśli i wierzę w córkę.
Zdobywcy pierwszych miejsc otrzymają dyplom, statuetkę Orfeusz przedstawiającą patrona konkursu oraz nagrodę finansową ufundowaną przez Centrum Edukacji Artystycznej przy współudziale finansowym Związku Artystów Scen Polskich, sekcji tańca i baletu. Natomiast laureaci drugich i trzecich miejsc zostaną nagrodzeni dyplomem oraz medalem zaprojektowanym specjalnie na okoliczność konkursu.
Było dość mało miejsc z kategorii tańca współczesnego, więc uważam, że to jest wielkie szczęście, że w ogóle miałam możliwość wystąpienia właśnie na tym konkursie. Jest to teoretycznie konkurs baletowy, ale jednak jest podzielony na dwie kategorie tańca klasycznego i tańca współczesnego. Uważam, że nasza kategoria była bardzo ciężka i bardzo trudna, no ale się udało. <laughs>
Taniec to moja pasja od dziecka. Ja po prostu już tak mm, czuję ten właśnie rytm, tą muzykę, to wszystko, to mi tak wchodzi. Ja myślę, że to jest naprawdę to, co kocham, to, co lubię.
Jeden zgrzyt był tylko, ponieważ y, uczestnicy w kategorii A, czyli jak sami o sobie mówią, profesjonalni tancerze, według mnie podeszli do tego nieprofesjonalnie, ponieważ przyjechali tak z biegu. Na taki konkurs trzeba się jednak przygotować. No nie może być tak, że my stosując te same kryteria, które stosowaliśmy jednak do dzieci, młodzieży, nie mogą przegrywać z tymi młodszymi. Dlatego nie dopuściliśmy do trzeciego etapu, ponieważ punktacja wskazywała na to, że po prostu nam nie wypada.
Zawsze jestem zadziwiony, że mimo wszelkich przeciwności losu, tak to nazwijmy eufemistycznie, młodzież się garnie i młodzież bardzo dobrze wypada. Moim zdaniem jest to jeden z, jeden z lepszych konkursów w sensie właśnie tego materiału, tak to nazywamy. Młodzi, wspaniali ludzie pełni entuzjazmu.
Uczniowie są na, na wysokim, naprawdę. Ja byłam też w jury w Prix de Lausanne i jest takie same niveau, ten sam poziom, naprawdę. Ja wiem, że na przykład Ewa czy, czy Kazimierz Wrzosek, oni mają coś innego do powiedzenia, że ja oczywiście, ale tak się zgadzamy z wszystkimi tymi punktami, naprawdę.
Ten konkurs jest wyjątkowo trudny, ponieważ jest bardzo długi, a w tym roku w ogóle, bo cały tydzień jednak tutaj ciężkiej pracy, człowiek codziennie musiał być zebrany i taki w gotowości, także to po prostu też bardzo męczy, już, już dzisiaj wszyscy po prostu już widać takie zmęczenie, ale, ale jednak są emocje i, i no, no wszyscy też tak widzę, są bardzo szczęśliwi. No rywalizacja była ogromna i, i konkurencja przede wszystkim też bardzo duża w naszej grupie, no ale, ale mimo wszystko atmosfera była super i, i, i jednak cieszę się, że tu byłam. <laughs>
W moim przypadku jest to już drugi raz, kiedy zdobywam na tym konkursie pierwsze miejsce, więc jakby uczucie jest już mi znajome z wcześniejszych lat, ale zawsze jest to, no wiadomo, przyjemne uczucie i zawsze taka satysfakcja i taki napęd do tego, żeby dążyć do następnych sukcesów.
Jestem tutaj po raz trzeci. Dwa lata temu też udało mi się zdobyć drugie miejsce, no tym razem stopień wyżej, <laughs> także bardzo się cieszę i, i że jednak widać jakieś postępy, mam nadzieję. Plany są. Dostałam się do Teatru Narodowego w Warszawie i tam będę od przyszłego sezonu pracować, także też już nie mogę się tego doczekać i, i mam nadzieję, że, że tam będę się dalej rozwijać.
Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego przyznał panu Bronisławowi Albrechtowi Prądzyńskiemu, dyrektorowi Ogólnokształcącej Szkoły Baletowej w Gdańsku, złoty medal Zasłużony Kulturze Gloria Artis.
Drżę cały. Drżę cały, dlatego że siedemnaście edycji, które organizował i prowadził Bronisław Prądzyński, realizowane były fantastycznie. Kto przyjdzie na jego miejsce, bo wiemy, że kończy właściwie dzisiaj swoją kadencję dyrekcyjną na razie w konkursie. Kto będzie na jego miejsce, nie wiemy. Będzie konkurs znowu na dyrektora szkoły, który prawdopodobnie z automatu przejmie też dyrekcję konkursu. I no, trzymamy kciuki, żeby to był ktoś dynamiczny, ktoś e, z pasją, ktoś, kto pozwoli kontynuować to dzieło, które stworzył Bronek. Bo, y, bo to jest, to jest wielkie dzieło, za które całe środowisko baletowe w Polsce jest Bronkowi bardzo wdzięczne.
Pan Dawid Trzęsimiech, znamy się z konkursu ogólnopolskiego w dwa tysiące trzecim roku. Wtedy po raz pierwszy się spotkaliśmy na konkursie i bardzo zdolny był wtedy jeszcze mały chłopiec. I teraz nie widzieliśmy się przez wiele lat i świetnie było zobaczyć na scenie, naprawdę ogromna radość i świetny styl, świetna technika, także mogę tylko <laughs> same najlepsze rzeczy powiedzieć. Bardzo dużo młodych, zdolnych tancerzy zobaczyłam i zarówno w młodszej, średniej, jak i starszej grupie. I dużo talentów, którym życzę naprawdę bardzo do, dobrej drogi zawodowej. I w, we współczesnej grupie również um, ogromny rozwój. Przez te wszystkie lata widać, jak to wszystko urosło i nowe choreografie świetne i zdolni, zdolni tancerze.
twenty-four hours, and I blew up literally. I went from being a high school dropout to selling six thousand books in less than six months. What happened? My twenty-four hours. I was like, okay, Eric, you gotta get a grip on your twenty-four hours because you're about to be broke for the rest of your life. And this is all I need you to do for me. I can tell you all about your life if you just write down your twenty-four hour schedule for me.
Ja przede wszystkim im życzę, żeby spełniły się ich marzenia związane ze sztuką, żeby mieli zdrowie do realizacji właśnie swoich, swoich marzeń tanecznych. No i żeby znaleźli miejsce, gdzie im nikt nie zgasi tej, tej ochoty, tej, tej pracy ciągłej nad sobą.